Cześć, z tej strony Ivy, witam Cię widzu bardzo serdecznie w najnowszym odcinku, który to stanowi nasz ulubiony rodzaj odcinków, czyli premiera. Padło dzisiaj na Twilight Masquerade, no to takim może nieco mrocznym, nieco takim bankietowym klimatem rozpoczynamy ten odcinek. A z czym dzisiaj konkretnie do Was przychodzę? Przychodzę, przybiegam do Was z takim oto E T B-kiem. Ale kochani, że Pokeshop szaleje, no to i Wy już tutaj powoli widzicie, mam drugi taki E T B-ek dla Was na rozdanie. Tradycyjnie proponuję, że w dalszej części odcinka, tak, Wy do tego momentu ze mną pozostaniecie, opowiem Wam, co zrobić, żeby wziąć udział w takim rozdaniu. Tutaj ten dla Was bezpiecznie odłożę. A przy okazji, jeżeli chcecie sobie sprawić może coś z najnowszego dodatku, a może coś z jakichś pozostałych, nie wiem, jakiś Crown Zenith, może coś takiego, wbijajcie na Pokeshop i słuchajcie, z moim kodem macie minus pięć procent, to się nie zmienia, ale Pokeshop do drugiego czerwca daje okazję dla wszystkich dorosłych, nie tylko dzieci. No, może trochę to źle zabrzmiało, ale chodzi o to, że w każdym z nas drzemie po prostu cząstka przynajmniej takiego malutkiego dziecka, które mówi: chcę ten booster, chcę ten booster, chcę ten booster, bądź tą kartę. No i ku temu można wykorzystać tą okazję, wpisując kod Dzień Dziecka, który da wam minus siedem procent. Więc umówmy się, że tym razem przymknę to oko. Normalnie mówiłabym wam raczej o moim kodzie, ale że okazja nadchodzi niesamowita, no to proszę bardzo. No to co, kochani, może wbijemy do środka tego gagatka i zobaczymy, co tam ciekawego w środku się kryje. Oczywiście mam nadzieję, że moje Iwusie. A o co chodzi? Patrzcie na tego słodziaka. A właściwie na słodziaki. Czy to nie jest boskie? Okej, jakkolwiek to nie zabrzmi, odpaliłam w tle mojego grzyba, biorę nożyczki do ręki i przechodzimy do... E, nie, może najpierw do oględzin. Tak, to będzie dobre słowo. Bo jak wiecie, mam tutaj taką dziwną e, tendencję do przedstawiania wam zawsze wszystkiego jako pierwsze e, z wizualiów, dlatego że jest to dość ważna dla mnie kwestia. No znaczy ważna, no nie ukrywam, że bardzo często chcę mieć jakąś kartę tylko dlatego, że ona mi się podoba, ale myślę, że chyba nie jestem sama w tym. Mam przynajmniej taką nadzieję. <laughs> Nie chciałabym tutaj wyjść na jakiegoś pustaka. W każdym razie zaspoilerowałam nam już tutaj promkę, ale to, co wam chcę pokazać, to to, jak mu się fajnie błyszczą te oczki. Widzicie? Tutaj się robi takie mega holo.
Mega holo, mega holo. O, teraz to wygląda jeszcze lepiej. Dobra, to szybki taki, e, szybkie rzucenie okiem. Proszę bardzo, książeczka. To może ja wam teraz tutaj nawet naocznie pokażę tą kartę moją e, ukochaną, pożądaną. Ona gdzieś tutaj powinna być. Tutaj, tutaj, patrzcie na to. Patrzcie na to. Mnie to nie interesuje, ja chcę mieć tą kartę. Piękna jest. Dobra, sam etebek, mega świetne klimaty, takie zielono-niebieskie, tealowe. To, że się tak to fajnie, ładnie odblaskuje, no to nic nowego tak naprawdę, więc nie przynudzam dalej. Lecimy. A jeśli chodzi o zawartość, znaczniki. Ten booster wyleciał, więc podejrzewam, że chcę zostać na koniec, tak też z nim zrobię. Ale tutaj patrzcie, jakie to jest ciekawe, jakie to jest ładne. O matko. Te kostki są coraz lepsze. Przynajmniej ja mam takie wrażenie. Tak wyglądają te koszulki. Jeżeli ktoś przepada za tym Pokemonem, spoko. <laughs> Ja zbytnią fanką nie jestem. No ale kochani, w końcu zbliżamy się do karty promo. Tutaj mamy Teal Mask Ogerpon, więc co trzeba przyznać, jeśli chodzi o tę promkę, na pewno jest tematyczna, ale ja muszę tutaj wrzucić swoje kilka groszy i powiedzieć wam, że czuję się mega zawiedziona, że tutaj na tej karcie promo nie ma żadnego P J-a. Mega podobał mi się ten motyw, w, który ciągnął się właśnie przez X E T B-ków, gdzie na przykład mieliśmy Snorlaxa z P J-em, czy ten taki słodki Charmander, który taki był zły i tam za oknem był ten P J, którego chciał docelowo, podejrzewam, przestraszyć. Mam nadzieję, że nie zjeść. No to tutaj tak tego trochę brakuje. Jest taka dość plain, taka prosta. A, nic specjalnego. Oczywiście w temacie ataków się nie wypowiadam, dlatego daję wam tutaj przybliżenie, żebyście sami mogli obczaić co i jak. Lecąc dalej, dla oczywiście formalności mamy tutaj... O, to mnie zaskoczyło to przybliżenie. <laughs> Serio nie zaglądałam przed chwilą i dlatego stąd takie zdziwienie. Ale fajnie, tak a propos to zbliżenie często dość będzie występować na kartach, które y, tutaj są, wydaje mi się w Illustration Rare'kach, tak, zdecydowanie, tylko nie wiem czy zwykłych, tak chyba w zwykłych. Mam nadzieję, że uda się jedną taką wyciągnąć, żeby wam pokazać. Między innymi ta jaskółka elektryczna, taka w wodzie, ona jest właśnie w tym stylu zrobiona. Mega mi się to szczerze mówiąc podoba. O bloku energii to już tutaj nie będę mówić, a tym bardziej nie będę go otwierać. No i oczywiście <laughs> boosterki dwa, cztery, sześć, osiem i dziewiąty ten, który wypadł tutaj na samym początku. Ja bywam dziwnie przesądna, więc stwierdzam, że tak ma być. Ten ostatni ma pozostać na swoim miejscu, chociaż przyznaję, nie jest to mój pierwszy kontakt z kartami z tego dodatku. No to fakt faktem nie udało mi się za bardzo nic z tego takiego ciekawego wydropić. No dobra, ciekawego, no mojego Iwusia, którego chciałabym wyciągnąć. Ale w co obfituje ten dodatek, to warto wspomnieć, że <laughs> ukochane przez wielu, o właśnie i tutaj te śpiące pieski, śpiące pieskowe Pokemony w ogóle, lowki, jeśli chodzi o ten dodatek. No patrzcie, jaki słodziaczek, ale ciii, bo jeszcze go obudzimy.
A co mówiłam o dziewczynkach? A, mówiłam, że... Albo przynajmniej chciałam powiedzieć, że jakkolwiek to nie zabrzmi, nie ma tutaj takich dziewczynek, które ja bym chciała wyciągnąć. Mega marzy mi się na przykład Misty, Misty taka w kartach. Ale generalnie okej, nie ma co narzekać, w końcu jest to już nowy prąd Pokemonów. Przypominam, jeśli jeszcze tego nie ogarnęliście, aż już nawet nie jest w anime. Więc z tej perspektywy można poczuć się troszeczkę staro. A póki co, patrzcie, trzeci booster za nami, a tutaj nic ciekawego, jeśli chodzi o drop. Z jednej strony można by pomyśleć, że wybieram dobrze. O, sam ten Eevee, no jest słodziak, ja kocham Eevee, ale ta Illustration Rare'ka... Mm, sorry, rozpłynęłam się. <laughs> I znowu co ja mówiłam. <laughs> Ej, totalnie, totalnie chyba dzisiaj nie jest jakiś najlepszy dzień na otwieranie tych kart. A, mówiłam o byciu starym i w zasadzie widzicie, to jest jeden z <laughs> objawów. A tutaj Bellibolt. No to w każdym razie pamiętam, że mówiłam o Misty i Misty kiedyś była do dostania przecież w kartach bez problemu. A może nie tyle, że bez problemu, co po prostu pull rate oczywiście był mocno ograniczony, co jeszcze podsycało wartość. O, ten tylko w Illustration Rarce, to o nim właśnie wcześniej mówiłam. Takiej znalezionej karty, no bo nie ukrywajmy. Okej, mamy coś pierwszego powiązanego mniej więcej z maskami. Jeżeli coś jest na wyciągnięcie ręki, no to już tak bardzo nie cieszy. Pierwsza karta typu Ancient, ale no nic ciekawego, hej! Chociaż rzeczywiście zasłyszałam to, że może być dość słabo, jeśli chodzi o ten dodatek, co okej, umówmy się, ja nie jestem jakąś wyrocznią, a już na pewno nie jeśli chodzi o rękę do dobrych kart, no ale sami widzicie, że bez szału, no, mam nadzieję, że to nie skończy się na tej Blissey E X. A tutaj wyletu, wylatuje wiewiórka. <laughs> Dobra, wiem, że dzisiaj jest dopiero dzień premiery, więc przed nami jeszcze otwieranie booster boxa, oczywiście w innym odcinku, ale kochani, proszę was teraz, mocno trzymajcie ze mną kciuki, żeby chociaż jakaś illustration rare'ka wpadła, <laughs> żeby nie było trochę... O, ale jednak nie. Żeby nie było aż tak słabo. Dobrze? No i chyba nic. No nie. Już się przestraszyłam, ale to jest przedostatni booster z Dragapultem. Kiedyś to właśnie ten Pokemon, to w ogóle była pierwsza taka moja karta wyciągnięta, że tak powiem lepsza. To był bodajże, nie wiem, V MAX Dragapult z któregoś z dodatków. Więc z tym Pokemonem łączą mnie wspaniałe wspomnienia, jeśli chodzi o arty, ale ta Poochyena została fajnie wyeksponowana przez ten biały outline. Jak widzicie, mam tutaj, jak zawsze, przeróżne style ilustracji. Ariadosie, proszę, złów nam coś fajnego. Aplina, wolę gruszki. Chimecho.
Bo to dzwoneczek, to może za... <gasps> Coś tam się błyszczy. Ta. A to był tylko hiszpański Arcanine. No kochani, to jest moja ostatnia szansa na zachowanie jakiegokolwiek honoru, więc... Nawet dzisiaj pomacham ręką, żeby tylko cokolwiek wypadło. I otwierajmy to razem, żeby nie było. Tak, to jest dziewiąta, dziewiąta już paczka. Hmm. Ale kochani, umówmy się. Pewnie znowu stanie się to, co mam w tradycji, to znaczy <laughs> najlepsze dropy, czyli tamtego E T B K wyślę wam, kochani. <laughs> Widzicie, jak ja dbam o swoich widzów? Wy też możecie o mnie zadbać, klikając mi łapeczkę w górę, subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. I patrzcie ze mną. Werble prosimy, bo już się zbliżamy. Mamy Słonę, mamy Glaceona i ostatnią kartą w dzisiejszym odcinku jest Iron Leaves. Wyleją mnie z tej roboty. Pokeshop. Mam nadzieję, że Pokeshop tego nie widzi. <laughs> No to teraz, kochani, przychodzi czas, w którym opowiem wam, co zrobić, żeby móc wziąć udział w rozdaniu, żeby wygrać tego oto E T B K. Więc pierwsza sprawa, musicie być subskrybentami tego kanału. Druga sprawa, musicie polajkować fanpage Pokeshopu na Facebooku. Trzecia sprawa, w komentarzach pod tym filmem musicie, i teraz słuchajcie, to będzie genialne, stwierdziłam, że pójdę na przekór. W komentarzu powiedzcie, dlaczego to wy powinniście dostać tego E T B K, ale wygra osoba, która najbardziej mnie rozwali swoim komentarzem pod kątem coś w stylu mam chorą córkę, czyli chcę wygrać tego E T B K, bo mam chorą córkę. I kto po prostu wyniesie swój komentarz na wyżyny abstrakcji, myślę, że ma sporą szansę, żeby dostać tego E T B K. Myślę, że taka przewrotna forma rozdaniowa wszystkich nas, y, rozbawi. No a jeśli chodzi o ramy czasowe, możecie komentarze pisać od teraz. Macie pełen tydzień do trzydziestego pierwszego maja włącznie. Szczęśliwego zwycięzcę ogłoszę pierwszego czerwca, czyli w Dzień Dziecka, na tym kanale w karcie społeczności. Ja, kochani, za Was bardzo mocno trzymam kciuki. Popiszcie się w komentarzach. No, a tymczasem, jeżeli byliście ze mną, jesteście zadowoleni z tego odcinka, łapeczka w górę. Jeśli jeszcze tego nie robicie, subskrypcja. No i najważniejsze, mam nadzieję, że widzimy się już kolejnym razem. Cześć!